Pierwszy raz przyjechałem do Sadyby i mamy tutaj fulla. Naprawdę C C S i typ dwa ładuje się i zaraz sprawdzimy, bo tych już dużo. Widzę takich renówek malutkich. Taki Duster, który w dzieciństwie bardzo chorował i został się mały. I teraz tak, mamy C C S-a, a tutaj hybryda się od typ dwa ładuje bardzo dobrze, a nie, nawet C C S-a ma, ale okej, nie o to chodzi. Chodzi o to, że C C S ładuje się, jeszcze zostało jemu jakiś tam minuta, nie? A, jak widzimy, C C S car sharing już się skończył od dawno i już stoję po prostu. I teraz, teraz bardzo ciekawe, czy mogę to odłączyć, żeby podłączyć swoją Teslę. Bo jakby nie, no to tak sobie to nie bardzo wygląda, powiem szczerze. Nie ma żadnych przycisków, nie ma żadnego nic. O, ale się udało. No i bardzo dobrze. No to pomogę Państwu. Pomogę Państwu, to wszystko założę. Proszę bardzo. Cyk. No i samochód gotowy do jazdy full naładowany. Jakieś czterdzieści kilometrów Państwo przejedziecie. Powodzenia. Ok, zaraz się poodłączam i idę na zakupy do Sadyby. Dziękuję Greenway. No i w takich warunkach, jak stoję już dwa samochody, no to proszę bardzo. Za krótki, za krótki kabelek mam. Nie dostaję. Po prostu nie dostaję. Musimy kombinować. Chwila, moment, zaraz. No i teraz zobaczymy, jak już stanąłem. Powiem szczerze, tak. Już tam do końca. Na pół drogi. <laughs> Coś musimy kombinować, nie? Tak, tu już naciągnięty do całości i co? Kurczę, trzydzieści centymetrów dalej nie wystarcza. No i co? Myślicie, że pojadę? Nie. No i teraz, jak pięknie postawiłem, co? Kurczę. <laughs> No jak? Jak nie ma innego wyjścia, jak po prostu nie wystarcza? To goście. Tak, cyk, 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 cyk. Aha. A nie tak wszystko proste w życiu.
No i teraz w końcu się udało. No, można. Ok. I teraz tak. Szukamy kartę Greenwaya. Cyk, cyk. Greenway, raz, dwa. Przykładamy. I rozpoczęcie procesu ładowania. No i poszło. Wszystko można, jak chcesz. Jednak za chwilę pani odjechała i stanąłem normalnie, także nikomu już tam nie przeszkadzam, bo tutaj i tak normalne miejsce wystarczająco dla stania, ale jednak jak stoję teraz porządnie, no to tak powinno być. Właśnie kusimy przejechać się na tym maluchu. Pobierz aplikację i jedź. No to właśnie trzeba będzie spróbować. Traficar. No. No ale jednak ten Citroen to był elektryczny, bo zielone tablice, czyli nawet nie znam ten, tej jeszcze wersji Citroena elektrycznego. Także przepraszam, jakby coś kogoś tam obraził. Właścicieli Citroena. Pozdrawiam wszystkich, pa!